W małej wiosce pod Krakowem każde dziecko znało legendy o hrabim Aleksandrze Czarnym. Mówiono, że jego zamek wznosi się na wzgórzu jak czarny kruk nad padliną, a jego właściciel jest człowiekiem bez serca i litości. Katarzyna słyszała tę historię od dzieciństwa. Opowieści o tym, jak hrabia zabiera młode kobiety do swojej twierdzy i nigdy więcej ich nie widuje. Jak karze śmiercią za najmniejsze przewinienia. Jak jego oczy płoną czerwienią diabła w świetle księżyca. Dwudziestoletnia Katarzyna nigdy nie wierzyła w te bajki całkowicie, ale nie mogła zaprzeczyć, że sam widok zamku na horyzoncie napawał ją niepokojem. Ciemne mury zdawały się pochłaniać światło, a wysokie wieże ginęły w chmurach jak palce martwego olbrzyma. Mieszkańcy wioski szeptali, że hrabia nie pokazuje się publicznie od lat, rządząc swoimi ziemiami przez pośredników i egzekutorów, którzy wykonywali jego wolę z bezwzględną precyzją. Ojciec Katarzyny, Stanisław, był jednym z niewielu, którzy odważyli się bronić hrabiego w rozmowach. Jako miejscowy kowal miał kontakt z ludźmi z zamku, którzy przyjeżdżali naprawiać broń i narzędzia. Zawsze mówił córce, że prawda jest często bardziej skomplikowana niż plotki, ale nawet on nie odważył się nigdy spotkać z hrabią osobiście. Katarzyna prowadziła spokojne życie u boku ojca, pomagając mu w kuźni i opiekując się gospodarstwem domowym po śmierci matki pięć lat wcześniej. Nie spodziewała się, że wkrótce jej świat zostanie wywrócony do góry nogami, a legendarna postać hrabiego Aleksandra Czarnego stanie się centralną figurą jej własnej historii. Nieszczęście przyszło zimowym rankiem, jak błyskawica z jasnego nieba. Katarzyna obudziła się, słysząc tentent koni i głośne rozmowy przed domem. Przez okno zobaczyła grupę uzbrojonych jeźdźców w królewskich barwach, a ich przywódca trzymał w ręku oficjalny dokument z pieczęcią korony. Stanisław został oskarżony o ukrywanie dochodów i niepłacenie podatków należnych koronie. Zarzuty były poważne i precyzyjnie udokumentowane. Podobno od lat zaniżał swoje dochody, oszukując królewskich poborców podatkowych. Katarzyna wiedziała, że to nieprawda. Ojciec zawsze był uczciwy w interesach i skrupulatnie prowadził księgi, ale dokumenty mówiły coś innego. Aresztowanie było szybkie i bezwzględne. Stanisław nie miał czasu nawet na pożegnanie z córką, zanim został związany i załadowany na wóz więzienny. Dowódca Straży Królewskiej poinformował Katarzynę, że wszystkie dobra rodziny zostają skonfiskowane na poczet długu wobec korony, a ona sama ma tydzień na opuszczenie domu. Zostając sama w pustej kuźni, Katarzyna próbowała zrozumieć, co się wydarzyło. Dokumenty oskarżające ojca były zbyt szczegółowe, żeby być przypadkową pomyłką, ale jednocześnie zupełnie niezgodne z rzeczywistością, którą znała. Ktoś musiał celowo sfabrykować dowody przeciwko Stanisławowi. Ale dlaczego?
Ich rodzina nie miała wrogów, nie uczestniczyła w politycznych intrygach, nie stanowiła zagrożenia dla niczyich interesów. Z każdą godziną sytuacja stawała się bardziej rozpaczliwa. Katarzyna nie miała pieniędzy, nie miała rodziny, która mogłaby jej pomóc, a za kilka dni straciłaby nawet dach nad głową. Przez następne dni Katarzyna próbowała znaleźć pomoc w wiosce, ale ludzie, którzy wcześniej szanowali jej rodzinę, teraz patrzyli na nią z podejrzliwością i strachem. Oskarżenia przeciwko ojcu rzuciły cień na całą rodzinę, a mieszkańcy bali się, że jakiekolwiek wsparcie dla córki królewskiego złodzieja może ściągnąć na nich gniew władz. Miejscowy ksiądz, ojciec Tomasz, był jedyną osobą, która oferowała konkretną pomoc, ale jego możliwości były ograniczone. Mógł zapewnić jej schronienie w klasztorze, ale oznaczało to przyrzeczenie życia w celibacie i służbie Bogu. Perspektywę, której Katarzyna nie była gotowa zaakceptować bez walki o sprawiedliwość dla ojca. W desperacji Katarzyna zaczęła rozważać niemożliwe. Słyszała historie o ludziach, którzy w skrajnych sytuacjach prosili o pomoc samego hrabiego Aleksandra Czarnego. Mówiono, że mimo swojej okrutności hrabia czasami interweniował w sprawach dotyczących niesprawiedliwości, zwłaszcza gdy chodziło o nadużycia władzy przez niższych urzędników. Decyzja o udaniu się do zamku hrabiego była aktem czystej desperacji. Katarzyna wiedziała, że mogła to być podróż w jedną stronę, ale alternatywą było powolne umieranie z głodu na drogach albo życie w klasztorze, rezygnując z wszelkich nadziei na ocalenie ojca. Pakując swoje nieliczne dobytki w prosty worek, podjęła najbardziej ryzykowną decyzję w swoim życiu. Droga do zamku zajęła jej cały dzień marszu przez górzyste tereny. Z każdym krokiem, który zbliżał ją do legendarnej twierdzy, jej determinacja walczyła z rosnącym strachem o to, co może ją tam spotkać. Blok cztery. Pierwsze spotkanie z legendą zamek hrabiego Aleksandra Czarnego był jeszcze bardziej imponujący z bliska niż z daleka. Masywne kamienne mury wznosiły się na kilkadziesiąt metrów w górę, a brama główna była ozdobiona rzeźbami, które w świetle zachodzącego słońca rzucały przerażające cienie. Katarzyna stanęła przed fortecą, czując się jak mrówka przed górą. Straże przy bramie przyjęły jej prośbę o audiencję z mieszaniną zdziwienia i rozbawienia. Młoda kobieta z wioski, która chce widzieć się z hrabią osobiście, była sytuacją, z jaką nie mieli do czynienia od lat. Po długich naradach i wymianie wiadomości z wnętrzem zamku, Katarzyna została wpuszczona przez bramę. Wnętrze zamku było zaskakująco bogate i eleganckie. Zamiast ponurych lochów i więziennych korytarzy, które wyobrażała sobie na podstawie legend, znalazła się w przestronnych salach zdobionych przepięknymi tapiserami i rzeźbami. Służba, która prowadziła ją przez korytarze, była uprzejma i profesjonalna, choć wyraźnie zaintrygowana jej obecnością. W końcu Katarzyna została wprowadzona do wielkiej sali audiencyjnej, gdzie na wyniosłym tronie siedział mężczyzna który całkowicie różnił się od potwora z wiejskich legend. Hrabia Aleksandr był wysokim, eleganckim mężczyzną około trzydziestu pięciu lat, o ciemnych włosach i przenikliwych szarych oczach. Jego ubiór był bogaty, ale nie ostentacyjny, a jego postawa wyrażała godność i inteligencję, nie okrucieństwo. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, Katarzyna poczuła dziwne przekonanie, że wszystkie historie, które słyszała o tym człowieku, były dramatycznie przesadzone albo całkowicie fałszywe. Blok pięć. Nieoczekiwana uprzejmość. Hrabia Aleksandr wysłuchał historii Katarzyny z uwagą i szacunkiem, który całkowicie zaskoczył młodą kobietę. Nie przerywał jej, nie pokazywał oznak zniecierpliwienia ani pogardy, choć mówiła do niego zwykła wieśniaczka bez tytułu czy majątku. Jego pytania były inteligentne i precyzyjne, pokazując głębokie zrozumienie prawnych i politycznych zawiłości jej sytuacji. Dokumenty przeciwko twojemu ojcu są rzeczywiście bardzo szczegółowe, powiedział hrabia, przeglądając kopie oskarżeń, które Katarzyna przyniosła ze sobą. Zbyt szczegółowe, żeby być dziełem przypadku. Ktoś włożył znaczny wysiłek w przygotowanie tych fałszerstw. Katarzyna była zdumiona. Nie tylko hrabia uwierzył w niewinność jej ojca, ale także natychmiast rozpoznał, że oskarżenia były sfabrykowane. Jego analiza dowodów była metodyczna i profesjonalna, pokazując umysł prawniczy wysokiej klasy. Hrabia zapewnił Katarzynę, że zbada sprawę osobiście i użyje swoich wpływów, żeby odkryć prawdę o tym, kto stoi za fałszywymi oskarżeniami przeciwko Stanisławowi. Obiecał także, że dopóki trwa śledztwo, ona będzie mogła zostać w zamku jako jego gość, mając zapewnione schronienie i wyżywienie. Uprzejmość i hojność hrabiego były tak sprzeczne z jego reputacją, że Katarzyna zaczęła się zastanawiać, czy nie trafiła do jakiegoś innego człowieka o tym samym imieniu. Mężczyzna, który oferował jej pomoc bez żądania niczego w zamian, nie przypominał potworom z wiejskich legend. Kiedy hrabia polecił słudze przygotować dla niej pokój w zamku, Katarzyna odważyła się zapytać o jego reputację. Jego odpowiedź była smutna i wymowna. Czasami ludzie wolą wierzyć w straszne historie niż w prawdę, która może być bardziej skomplikowana. Blok sześć. Odkrywanie prawdy o hrabim. W następnych dniach Katarzyna zaczęła odkrywać prawdziwą naturę hrabiego Aleksandra i powody, dla których otaczały go tak mroczne legendy. Mieszkając w zamku i obserwując jego codzienne życie, widziała człowieka, który był przeciwieństwem wszystkiego, co o nim mówiono. Hrabia okazał się być wykształconym, inteligentnym i głęboko przejmującym się losem ludzi pod swoją opieką. Jego dni wypełniały spotkania z administratorami, podczas których omawiał sposoby poprawy warunków życia chłopów, planował budowę nowych dróg i mostów oraz rozstrzygał spory prawne z mądrością i sprawiedliwością. Prawda o jego reputacji była bolesna i złożona. Kilka lat wcześniej hrabia został wplątany w polityczną intrygę na królewskim dworze, gdzie jego odmowa zaangażowania się w korupcyjne praktyki sprawiła, że narobił sobie wpływowych wrogów. Ci wrogowie systematycznie rozpowszechniali szkodliwe plotki o nim, malując go jako okrutnego tyrana, żeby zniszczyć jego wpływy polityczne.
Hrabia wybrał odosobnienie zamiast walki z kłamstwami, wycofując się z życia publicznego i koncentrując na zarządzaniu swoimi ziemiami. Ta decyzja, choć godna, pozwoliła plotkom rosnąć bez sprzeciwu, tworząc legendarną figurę potwora, która nie miała nic wspólnego z rzeczywistością. Katarzyna była wstrząśnięta odkryciem, jak bardzo można zmanipulować prawdę. Człowiek, którego wszyscy się bali, był jedną z najbardziej honorowych osób, jakie kiedykolwiek spotkała. Jego odosobnienie nie wynikało z okrucieństwa, ale z rozczarowania światem, który przedkładał plotki nad fakty. Blok siedem. Śledztwo w sprawie ojca. Hrabia Aleksandr rozpoczął dyskretne śledztwo w sprawie oskarżeń przeciwko Stanisławowi z dokładnością i zasobami, które pokazały Katarzynie potęgę jego pozycji społecznej. Jego agenci i informatorzy zaczęli badać źródła dokumentów, które doprowadziły do aresztowania jej ojca. Śledztwo ujawniło skomplikowaną sieć korupcji i manipulacji, która sięgała wysoko w hierarchii administracji królewskiej. Stanisław stał się celem nie z powodu żadnych rzeczywistych przestępstw, ale dlatego, że jego uczciwa praktyka biznesowa i odmowa płacenia łapówek miejscowym urzędnikom czyniły go niewygodnym świadkiem ich własnych nadużyć. Lokalni poborcy podatkowi, kierowani przez skorumpowanego urzędnika o nazwisku Walery Kot, systematycznie zawyżali podatki od uczciwie prowadzonych interesów, żeby ukryć pieniądze, które kradli z kasy królewskiej. Stanisław, jako jeden z niewielu, którzy prowadzili dokładne księgi i odmawiali płacenia nielegalnych dopłat, stanowił zagrożenie dla całego systemu. Hrabia odkrył, że sfabrykowane dokumenty przeciwko Stanisławowi zostały stworzone, żeby go uciszyć na stałe i ostrzec innych przed podobną niezależnością. Kowalnia i dom rodziny miały zostać przejęte przez Kota i jego wspólników jako nagroda za ich lojalność wobec korony. Dowody zebrane przez hrabiego były druzgocące i niezbite. Katarzyna była jednocześnie wdzięczna za odkrycie prawdy i wściekła na niesprawiedliwość, której padł ofiarą jej ojciec. Hrabia zapewnił ją, że sprawiedliwość zostanie wymierzona, ale ostrzegł, że proces może być długi i skomplikowany ze względu na pozycję oskarżonych. Blok osiem. Niebezpieczne odkrycie. Kiedy śledztwo hrabiego zaczęło ujawniać prawdę o korupcji, Walery Kot i jego wspólnicy zrozumieli, że ich działania zostały odkryte. Ich reakcja była szybka i desperacka. Postanowili usunąć wszystkich, którzy mogli zagrozić ich bezpieczeństwu, włączając w to samą Katarzynę. Próba zamachu na życie Katarzyny miała miejsce, gdy wracała z wioski po zebraniu dodatkowych dowodów dotyczących działalności ojca.
Zamaskowany napastnik zaatakował ją na lesnej drodze, ale interwencja straży hrabiego, który przewidział taką możliwość i potajemnie eskortował ją, uratowała jej życie. Hrabia był wstrząśnięty tym, że jego śledztwo naraziło Katarzynę na niebezpieczeństwo. Jego troska o jej bezpieczeństwo przekroczyła granice zwykłej gościnności, pokazując, że zaczął odczuwać wobec niej znacznie głębsze uczucia niż początkowo przyznawał. Katarzyna była równie poruszona jego opieką i determinacją w walce o sprawiedliwość dla jej ojca. W trakcie tygodni spędzonych w zamku zauważyła, jak bardzo hrabia różnił się od wszystkich mężczyzn, których wcześniej znała. Jego inteligencja, honor i gentle naturalizm były całkowicie sprzeczne z brutalnymi stereotypami, które otaczały jego pozycję społeczną. Zamach sprawił, że oboje zrozumieli, że ich relacja przekroczyła granice zwykłej pomocy ze strony szlachcica dla wieśniaczki w potrzebie. Coś głębszego się między nimi rozwijało, choć żadne z nich nie odważyło się tego jeszcze wprost przyznać. Hrabia postanowił zakończyć śledztwo szybko, zanim kot i jego ludzie zdążą zniszczyć więcej dowodów lub skrzywdzić więcej niewinnych ludzi. Blok dziewięć. Miłość rozkwita w cieniu zamku. W miarę jak Katarzyna spędzała więcej czasu w zamku, jej relacja z hrabią Aleksandrem pogłębiała się w sposób, którego żadne z nich nie przewidziało. Długie rozmowy w bibliotece zamkowej, wspólne posiłki i spacery po ogrodach tworzyły atmosferę intymności, która była całkowicie nowa dla obojga. Hrabia, który przez lata żył w odosobnieniu, odkrył w Katarzynie partnerkę intelektualną i emocjonalną, jakiej szukał przez całe swoje dorosłe życie. Jej inteligencja, odwaga i niezłomny charakter fascynowały go w sposób, jakiego nie doświadczył z żadną z arystokratycznych dam, które wcześniej poznał. Katarzyna była równie zafascynowana hrabią. Jego erudycja, pasja do sprawiedliwości i gentle naturalizm całkowicie podważyły jej wcześniejsze wyobrażenia o szlachcie. Odkryła w nim mężczyznę, który potrafił być równie komfortowy w dyskusji o filozofii, jak w praktycznym rozwiązywaniu problemów zarządzania majątkiem. Różnice społeczne między nimi były oczywiste i problematyczne. Katarzyna była córką kowala, podczas gdy hrabia był jednym z najbogatszych i najbardziej wpływowych szlachciców w regionie. Konwencje społeczne ich epoki czyniły związek między nimi praktycznie niemożliwym, przynajmniej w tradycyjnym sensie. Ale w prywatności zamku, z daleka od oceniających spojrzeń świata zewnętrznego, oboje zaczęli wyobrażać sobie możliwości, które wcześniej wydawały się nie do pomyślenia. Ich rozmowy stawały się coraz bardziej osobiste, a momenty fizycznej bliskości, dotknięcia rąk, długie spojrzenia, stawały się coraz częstsze i bardziej znaczące. Miłość, która między nimi rozkwitała, była delikatna i złożona, obciążona świadomością społecznych barier, ale też wzmocniona wzajemnym szacunkiem i głębokim zrozumieniem. Blok dziesięć. Sprawiedliwość zostaje wymierzona. Hrabia Aleksandr wykorzystał swoje wpływy polityczne i zebrane dowody, żeby zdemaskować korupcyjną sieć kierowaną przez Walego Kota.
Prezentacja dowodów przed królewskim trybunałem była mistrzowska, pokazując nie tylko niewinność Stanisława, ale także szeroki zakres nadużyć popełnionych przez skorumpowanych urzędników. Stanisław został natychmiast uwolniony i oficjalnie oczyszczony z wszystkich zarzutów. Król, wstrząśnięty odkryciem systemu korupcji w swojej administracji, polecił pełne śledztwo i surowe kary dla wszystkich zaangażowanych. Walery Kot i jego wspólnicy zostali aresztowani, a ich majątki skonfiskowane na rzecz skarbu królewskiego. Rodzina Katarzyny nie tylko odzyskała swoją reputację, ale także otrzymała odszkodowanie za straty poniesione podczas nieprawnego aresztowania Stanisława. Kowalnia została zwrócona wraz z dodatkową kompensatą, która zapewniła im finansową stabilność na lata. Stanisław był głęboko wdzięczny hrabiemu za interwencję, ale był także zaskoczony ciepłą relacją, która rozwinęła się między jego córką a jej szlacheckim wybawcą. Jego pierwsze spotkanie z hrabią rozwiało wszelkie obawy. Mężczyzna, który uratował jego rodzinę, był honorowy i godny zaufania. Sukces śledztwa był także osobistym triumfem dla hrabiego, który po raz pierwszy od lat aktywnie zaangażował się w sprawę publiczną. Walka o sprawiedliwość dla Katarzyny i jej ojca przywróciła mu sens misji i celu, których brakowało mu w odosobnieniu. Ale prawdziwą nagrodą za jego wysiłki była nie satysfakcja z wymierzonej sprawiedliwości, lecz miłość, która rozkwitła między nim a kobietą, która odważyła się przyjść do jego zamku, prosząc o pomoc. Blok jedenasty. Pokonywanie społecznych barier. Kiedy sprawa Stanisława została rozwiązana, hrabia Aleksandr i Katarzyna musieli stawić czoła rzeczywistości swoich uczuć i społecznych ograniczeń, które stały między nimi. Konwencje ich epoki czyniły związek między szlachcicem a córką kowala praktycznie niemożliwym w tradycyjnym sensie. Hrabia rozważał różne opcje, od pozostawienia Katarzyny jako swojej nieoficjalnej partnerki, po zerwanie z konwencjami społecznymi i poślubienie jej pomimo różnic statusu. Każda z tych opcji niosła ze sobą poważne konsekwencje dla jego pozycji społecznej, politycznych wpływów i przyszłości jego majątku. Katarzyna była równie świadoma tych komplikacji. Nie chciała być przyczyną zniszczenia społecznej pozycji mężczyzny, którego pokochała, ale także nie mogła wyobrazić sobie życia bez niego po tygodniach spędzonych w jego towarzystwie. Proponowała powrót do wioski i zachowanie ich relacji jako sekretnej, ale hrabia odrzucał każdą sugestię ukrywania ich miłości. Przełom przyszedł, kiedy hrabia otrzymał wiadomość od króla, wyrażającą wdzięczność za odkrycie korupcji w administracji królewskiej. List zawierał także propozycję powrotu hrabiego do życia publicznego i uczestnictwa w reformach, które miały przeciwdziałać podobnym nadużyciom w przyszłości. Królewskie wsparcie dało hrabiemu polityczną ochronę, której potrzebował, żeby działać wbrew konwencjom społecznym.
Jeśli król doceniał jego pracę na rzecz sprawiedliwości, szlachta nie odważyłaby się otwarcie krytykować jego osobistych wyborów. Hrabia podjął decyzję, która zaskoczyła nawet Katarzynę swoją śmiałością. Zaproponował jej małżeństwo, oferując nie tylko swoją miłość, ale także oficjalne miejsce u swojego boku, jako hrabina. Blok dwunasty. Nowe życie i odwołane legendy. Ślub hrabiego Aleksandra z Katarzyną stał się wydarzeniem, które wstrząsnęło lokalnymi konwencjami społecznymi, ale także rozpoczęło nowy rozdział w życiu obojga. Ceremonia, choć skromna ze względu na różnicę statusu, była przepełniona szczęściem i obietnicą wspólnej przyszłości. Katarzyna jako hrabina odkryła nową rolę, która pozwalała jej wykorzystać swoją inteligencję i współczucie w służbie ludzi z ich regionu. Razem z mężem rozpoczęła programy pomocy dla ubogich, reformy poprawiające warunki życia chłopów i edukacyjne inicjatywy, które dawały młodym ludziom lepsze możliwości rozwoju. Ich małżeństwo było nie tylko osobistym sukcesem, ale także publiczną demonstracją, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od urodzenia, ale od charakteru i czynów. Historia ich związku rozprzestrzeniła się po całym regionie, zastępując stare legendy o okrutnym hrabim nowymi opowieściami o jego miłości i sprawiedliwości. Stanisław został zaproszony do przeniesienia swojej kuźni bliżej zamku, gdzie jego umiejętności były wysoko cenione i gdzie mógł być blisko córki. Jego relacja z Ziębem była ciepła i pełna wzajemnego szacunku, udowadniając, że różnice społeczne nie muszą być barierą dla prawdziwej przyjaźni. Zamek, który kiedyś był postrzegany jako miejsce strachu i izolacji, stał się centrum sprawiedliwości, nauki i kultury. Katarzyna i Aleksandr tworzyli partnerstwo, które było równie efektywne w zarządzaniu majątkiem, jak romantyczne w życiu osobistym. Stare legendy o hrabim Aleksandrze Czarnym zostały zastąpione nowymi historiami o hrabim Aleksandrze Sprawiedliwym i jego mądrej, odważnej żonie, która odważyła się przyjść do jego zamku w poszukiwaniu pomocy i znalazła tam znacznie więcej niż mogła sobie wymarzyć.